W sobotę dwudziestego ósmego czerwca bieżącego roku w godzinach popołudniowych na trasie Szemud - Wejherowo doszło do zdarzenia drogowego z udziałem służbowego pojazdu Starostwa Powiatowego w Wejherowie marki Skoda Superb. Samochód wypadł z łuku drogi i wpadł do rowu w miejscu, gdzie obowiązuje ograniczanie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę. Na szczęście nikt nie odniósł poważniejszych obrażeń. Pojazdem kierował Jacek Gafka, pracownik Starostwa Powiatowego w Wejherowie, a jednocześnie radny miasta Wejherowa, szef Koła Miejskiego Platformy Obywatelskiej i kandydat ubiegający się o fotel prezydenta Wejherowa z ramienia tej partii. Zanim jednak potwierdziliśmy informację i zanim na naszych stronach internetowych pojawił się artykuł, próbowaliśmy skontaktować się z Jackiem Gafkę, gdyż byliśmy z nim we wtorek na trzynastą umówieni. Pan Jacek ani się nie pojawił, ani nie odbierał telefonu. Dopiero wczoraj przysłał oświadczenie, w którym czytamy. W dniu dwudziestego ósmego czerwca bieżącego roku na polecenie starosty odbywałem wyjazd służbowy na trasie Wejherowo-Szemud-Wejherowo. W drodze powrotnej przed miejscowością Przetoczyno wskutek padającego deszczu i śliskiej nawierzchni wpadłem w poślizg i doszło do nieszczęśliwego wypadku. Na szczęście nie wyrządziłem nikomu innemu żadnej krzywdy i szkody. Staram się jeździć bezpiecznie, nigdy nie otrzymałem mandatu, nigdy też nie spowodowałem wypadku. Sprawa trzeźwości, zapięcia w pasy i nierozmawiania przez telefon została także sprawdzona i jest oczywista. Bardzo mi przykro, że doszło do uszkodzenia pojazdu służbowego. Był w pełni ubezpieczony. Niestety każdemu może się zdarzyć nieszczęśliwy wypadek, oby było ich jak najmniej i tego wszystkim życzę. Na naszą prośbę udzielenia wywiadu przed kamerą odpowiedział też starosta powiatu wejherowskiego Józef Reszke.
Samochód był w podróży służbowej z Wejherowa do Szemuda i z powrotem do Wejherowa. Do Szemuda jechał dlatego, żeby mnie zawieźć, bo już tam dwa, trzy miesiące temu obiecałem organizatorom młodzieżowego, pierwszego młodzieżowego kongresu, że będę na nim obecny. Nie tylko, że tak powiem, w części powitania i początkowej, ale przez cały czas i do końca w dyskusji panelowej, która była po kilku godzinach. W związku z tym uznałem, że nie ma sensu, żeby kierowca tak długo siedział cztery godziny w Szemudzie. Załatwiłem sobie, że z powrotem wrócę i, i tak wróciłem z urzędnikami z gminy Wejherowa, więc kierowca miał mnie tylko zawieźć. Ze swojego samochodu prywatnego nie mogłem skorzystać, bo mi się zepsuł akurat w sobotę i, i czekam na jego naprawę, więc dlatego po prostu użyłem do tego wyjazdu samochodu służbowego. Jacek Gafka, jeżeli pani zadaje takie pytanie, posiada takie uprawnienia od samego początku, jak tutaj pracuje w starostwie. Właściwie jest ten kierowca zawodowy, jakby osoby, które ze mną jeżdżą, to są właściwie trzy przede wszystkim. Kierowca zawodowy, Jacek Gafka i kolejny naczelnik Wydziału Kultury, który jest też do tego upoważniony.
Udało nam się porozmawiać ze świadkami zdarzenia, którzy potwierdzili, że kierowca jechał z nadmierną prędkością, a cała sytuacja wyglądała wręcz tragicznie. Samochód znajduje się na parkingu policyjnym i jest pod nadzorem prokuratury, jak poinformowała nas Komenda Powiatowa Policji. Zgodnie z artykułem pięćdziesiątym czwartym Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia prowadzone są czynności wyjaśniające. Zgodnie z paragrafem pierwszym celem czynności jest ustalenie, czy istnieją podstawy do wystąpienia z wnioskiem o ukaranie oraz zebranie danych niezbędnych do sporządzenia wniosku o ukaranie. Policja przeprowadza czynności wyjaśniające. Czynności te w miarę możliwości należy podjąć w miejscu popełnienia czynu bezpośrednio po jego ujawnieniu i zakończyć w ciągu miesiąca.